Dzień dobry Państwu. Jest poniedziałek 1 września. Nazywam się Jarek Truchan i zapraszam na prawdziwie polskie wiadomości. No a teraz już tak bardziej na serio. Trwa US Open. Jesteśmy po pierwszym tygodniu turnieju wielkoszlemowego w Nowym Jorku. Pierwszym tygodniu, w którym działo się bardzo wiele, bardzo wiele dobrego z polskiego punktu widzenia, bo mieliśmy świetny występ Kamila Majchrzaka, który zakończył już rywalizację na Flushing Meadows i mieliśmy także trzymające nas w napięciu mecze z udziałem Igi Świątek, która w grze wciąż pozostaje. Dużo działo się nie tylko na korcie, no ale także poza nim, chociażby na konferencjach prasowych z udziałem Polki. I o tym wszystkim powiemy sobie dzisiaj w najnowszym odcinku z cyklu Ale Tydzień. Serdecznie zapraszam do oglądania. Na początku oczywiście muszę powiedzieć parę słów o tym, co dzieje się wokół mnie, ponieważ, no, jak pewnie zauważyliście, zmienił się anturaż, w którym nagrywam. Anturaż teraz jest mocno kuchenny. No i cóż, niestety albo istety, przez wrzesień podejrzewam, że będę musiał właśnie, czyli przez najbliższy czas nagrywać filmy właśnie w takim otoczeniu, więc z jednej strony przepraszam za to, z drugiej uspokajam i pragnę obiecać, że najszybciej, jak to tylko możliwe, wrócimy do klasycznej białej ściany. Nie powiem, ta zmiana wymuszona ma swoje plusy, no, mogę wreszcie siedzieć i nie muszę stać. Jak to mawiał Stanisław Tym w filmie Miś, to jest studio nagraniowe na miarę naszych możliwości. Czy jak to tam szło? Ja tylko mam nadzieję, że nie będzie to dla Was żadnym uciążeniem. No dźwięk pozostaje ten sam, a to jest pewnie ważniejsze niż kwestia obrazu. Tak więc zaczynamy już dzisiejszy odcinek. Odcinek dość dziwny. Dość dziwny, dlatego że bardzo dziwnie mówi się o turnieju tenisowym, który wciąż trwa. Dlatego będę starał się jak najmniej mówić o tenisistach i tenisistkach, którzy akurat swoje mecze będą rozgrywać w nocy z poniedziałku na wtorek, ponieważ nagrywam ten odcinek w poniedziałek i to też sprawia, że no ja jestem wciąż przed meczem Igi Świątek z Jekatariną Aleksandrową i nie wiem, jak ten mecz się potoczył. Wiem natomiast, jak potoczyły się poprzednie mecze z udziałem Polki. Iga dobrze rozpoczęła turniej od meczu z Emilianą Arango. Później były pewne problemy z Suzan Lamens, tam Holenderka zdołała wygrać seta. No następnie ten mecz z Anną Kalińską, w której to rywalka Świątek prowadziła już 5-1 nawet w pierwszym secie, no ale Iga zdołała wygrać w dwóch partiach. To tak skrótem, bo taką istotą tego, myślę, początku US Open dla Igi Świątek jest to, że start tego turnieju Nie okazał się tak bezbolesny, jak przewidywałem. I absolutnie nie uważam, że to coś jednoznacznie złego. Ponieważ przypominam sobie to, co mówiłem wtedy jeszcze nie do kamery, ale kilka lat temu, gdy Iga Świątek trafiała właśnie takie łatwe losowania, wtedy czasem kręciłem nosem, mówiąc, że no dobrze, jakby było jakieś sprawdzenie. I podczas tegorocznego US Open to się dobrze połączyło, bo z jednej strony mamy rywalki, z których ograniem Iga nie ma większego problemu, z drugiej strony one trochę zagrożenia Polce stawiają, no chociażby Suzanne Lamens, która wygrała z Igą seta dość nieoczekiwanie, ale Polka dobrze rozpoczęła ten turniej. Dobre było to, że właśnie ten mecz z Emilianą Arango okazał się taki łatwy do wygrania, więc Polka miała bardzo fajne wejście, mogła nawet sobie przedłużyć ten odpoczynek po intensywnym czasie przed startem turnieju w Nowym Jorku, więc jestem zbudowany tylko pozytywnie i bardzo czekam na ten dzisiejszy mecz z Jekatariną Aleksandrową. Ale mam takie wrażenie graniczące nawet z pewnością, że bardziej w przestrzeni internetowej niosło się nie to, co Iga Świątek i jej rywalki wyczyniały na korcie, a to, co wyczyniało się na konferencjach prasowych z udziałem Polki. Ta sztuka w trzech aktach tak naprawdę rozpoczęła się już po pierwszym meczu z Emilianą Arango. Mecz odbywał się trzeciego dnia turnieju w ubiegły wtorek, a kto przespał ostatni tydzień pod kamieniem, może nie wie, że wtedy w Stanach Zjednoczonych był dzień Święta Narodowego. I pewnie pomyślicie sobie, co to za święto narodowe, no bo przecież konstytucję uchwalili w lipcu, Święto Dziękczynienia to gdzieś w listopadzie, więc jakie to święto mogło być pod koniec sierpnia? Ale pragnę Was uświadomić, oczywiście chodzi o zaręczyny Taylor Swift i absolutnie w tym momencie nie wyolbrzymiam, no bo jeżeli w trakcie meczu tenisowego komentatorzy amerykańskiej telewizji nagle wcinają się i mówią, że oh my god, Taylor Swift się zaręczyła, no to to jest <laughs> chyba miara tego, jaką postacią jest Taylor Swift w Stanach Zjednoczonych i jakie poruszenie to wydarzenie wywołało. No i to wydarzenie odbiło się także na konferencji prasowej Igi Świątek. Jak połączyć te dwa fakty? No dało się oczywiście, przecież Iga Świątek kiedyś była na koncercie Taylor Swift, więc pytanie o amerykańską wokalistkę no jak najbardziej było zasadne. No było zasadne przynajmniej w głowach amerykańskich dziennikarzy, bo jak to wyliczono, 4 z 5 pierwszych pytań na konferencji prasowej po meczu z Emilianą Arango dotyczyło właśnie Taylor Swift. I wtedy, nie ukrywam, pomyślałem sobie, jeżeli to dziennikarstwo ma tak wyglądać, To kometo przybywaj. No a potem nadszedł mecz Suzanne Lamens. Po meczu był czas na konferencję prasową i po tej konferencji prasowej pomyślałem sobie z kolei: kometo, przybywaj jeszcze szybciej. Ponieważ wtedy głównym bohaterem został polski dziennikarz, który pod koniec konferencji prasowej zadał Idze Świątek pytanie o to, czy nie myślała, aby kiedyś wpleść sobie we włosy koraliki. I może to będzie przez Was odbierane jako próba obrony tego, który znalazł się w ogniu krytyki, ale ja nie jechałbym tu tak bardzo po istocie tego pytania, ponieważ najpierw trzeba zrozumieć kontekst. Pytanie o koraliki wzięło się z tego, że w Nowym Jorku panie, szczególnie panie, lubią trochę eksperymentować z modą. No i to chociażby w tym roku widzimy po Naomi Osace, a i Coco Gauff jakoś bardzo pod tym względem nie odstaje. Więc może to pytanie właśnie było taką próbą zapytania Igi o to, czy ona też nie myślała, aby zmienić coś w swoim właśnie wyglądzie specjalnie na ten nowojorski turniej, jak to robią inne tenisistki. Poza tym tutaj też głos trzeba oddać trochę dziennikarzowi, który tłumaczył się z tego pytania, ponieważ ta konferencja Igi Świątek była dość gęsta, atmosfera wówczas na sali była dość nerwowa, a te pytania od polskich dziennikarzy są zawsze na koniec, więc no, to pytanie miało rozładować atmosferę. Ale inna sprawa, że efekt tego był opłakany, no bo wyszło to tak, jak w sumie powinno wyjść, czyli nie za dobrze, bo nie uważam, aby próba zapytania Igi akurat o koraliki we włosach była przez nią odebrana jako pomoc i jako pytanie na rozładowanie atmosfery, bo tu było bardzo łatwe wystawienie się właśnie w ogień krytyki i ten ogień krytyki się wylał. Krytyki poniekąd słusznej. Ja tutaj też nie jechałbym aż tak bardzo po bandzie, jak było jechane, no ale no absolutnie uważam, że to dało się tej sytuacji uniknąć i to pytanie było absolutnie niepotrzebne. I popatrzcie, może to dobrze świadczy o Idze Świątek podczas tegorocznego US Open, że bardziej zajmujemy się Igą w kontekście jej konferencji prasowych niż w kontekście tego, co dzieje się na korcie. No bo na razie wszystko się zgadza i zobaczymy, jakie będą efekty gry Igi w tym drugim tygodniu US Open. Przechodzimy teraz do drugiego, no, wspaniałego polskiego wątku podczas tego ostatniego turnieju wielkoszlemowego w tym roku, mianowicie do wątku Kamila Majchrzaka, który zagrał fenomenalne zawody. W swojej zapowiedzi US Open w kontekście Kamila powiedziałem, że jedyną rzeczą, którą oczekuję od Polaka, jest pokonanie Hugo Delliena w pierwszej rundzie, bo uważałem, że Boliwijczyk to jest rywal absolutnie w zasięgu Kamila i że to zwycięstwo chłodno-rozsądkowo, jest tym, czego możemy wymagać od Polaka. I Polak z Hugo Dellienem wygrał. To już nieważne, że w czterech, a nie w trzech setach, że ten mecz w pewnym momencie się troszkę spod jego kontroli wymsknął, no ale wygrał. I dla mnie to już był występ na plus Polaka podczas tegorocznego US Open, ale to, co wydarzyło się w meczu z Karenem Chaczanowem, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Będę z wami szczery, ja Kamila spisałem na straty w drugim secie. W secie, w którym prowadził z przewagą przełamania, ale Chaczanow wrócił, odebrał mu serwis i ostatecznie wygrał partię w tiebreaku. I wtedy pomyślałem sobie, że no nie ma sensu iść do kuchni i robić sobie herbatę, bo to trzeci set to będzie już formalność. A Kamil zamknął mi usta w najpiękniejszy sposób i sprawił, że powtórzę się, to już chyba czwarty czy piąty raz w krótkiej historii tego kanału, w którym używam słów czapki z głów, no bo w stosunku do Kamila innego określenia użyć no nawet nie wypada. To, jak Polak odwrócił losy tego meczu, to jest coś fenomenalnego, a szczególnie ten piąty set, set, w którym przegrywał 2-5, w którym bronił mecz boli, w którym doprowadził do super tiebreaka, a tę dogrywkę rozegrał po profesorsku. Tam nie było się w końcówce seta, już nawet wychodząc poza ten super tiebreak, nie było momentu, w którym moglibyśmy się przyczepić do gry Kamila. Absolutna profesura, znakomity mecz, no i pokonanie Chaczanowa. Fenomenalny rewanż za Wimbledon, gdzie to Rosjanin okazał się lepszy. Także fantastyczny mecz, no mecz, który zapamiętam do końca życia i który z pewnością już na zawsze będzie kojarzył mi się z Kamilem, bo to był fantastyczny występ. I patrzcie, jak to się ułożyło. Pod nieobecność Huberta Hurkacza to Kamil zafundował nam emocjonalną przejażdżkę kolejką górską. Absolutny nerwowy roller coaster, pięciosetówkę zakończoną tiebreakiem, co najważniejsze pięciosetówkę wygraną. Oczywiście to ogromna szkoda, że zabrakło Polakowi dyspozycji, że zabrakło mu zdrowia, aby rozegrać mecz ze Szwajcarem, z Riedim w trzeciej rundzie, że tam Kamil musiał kreczować z powodu bólu w żebrach, bo ten mecz był do wygrania, Szwajcar też miał problemy fizyczne, więc z jednej strony szkoda, bo tutaj czwarta runda była absolutnie w zasięgu, ale z drugiej strony no trudno mieć jakieś zarzuty do Kamila po takim występie z Karenem Chaczanowem. I na pewno Polak opuści Nowy Jork z uśmiechem i na pewno my wszyscy uśmiechamy się, gdy myślimy o występie Kamila w tym meczu i w tym turnieju, bo to, co zrobił w czwartek, no to był No jeden z jego najlepszych meczów w karierze, jego, no tutaj najlepszy mecz w karierze, no najbardziej cenne zwycięstwo, pokonanie dziewiątego tenisisty rankingu, więc coś, co wszyscy zapamiętamy, co już na zawsze będzie przez nas utożsamiane z Kamilem, ta druga runda tegorocznego US Open. Także kapitalny występ Piotrkowianina. Nie mamy tutaj, no nie możemy się absolutnie do niczego przyczepić. Pozostaje nam pozostawać w tym uwielbieniu Polaka i życzyć mu kolejnych świetnych występów, no bo tegoroczne występy w turniejach wielkoszlemowych, w tych dwóch ostatnich szczególnie, czwarta runda Wimbledonu, trzecia runda US Open, to jest to, w co i my, i chyba podejrzewam, że nawet Kamil, nie uwierzylibyśmy przed startem tego sezonu, gdyby nam ktoś o tym powiedział. Ale US Open, no to nie tylko to, co dzieje się na kortach, bo turniej wielkoszlemowy rozgrywany w Stanach Zjednoczonych sprzyja temu, aby tenisiści z tego kraju trochę się powypowiadali. I teraz na tapet weźmiemy sobie słowa Pam Shriver. Kto nie wie, Pam Shriver, no absolutna legenda, jeżeli chodzi o występy w deblu, zwyciężczyni 21 turniejów wielkoszlemowych w grze podwójnej, ale Amerykanka no znana jest z tego, że jak da tejka, to nie ma czego zbierać. I tym razem Shriver popisała się ponownie no, niezbyt rozsądną opinią na Twitterze. Tegoroczny US Open jest trochę kontuzjogenny. Tenisiści mają kłopoty zdrowotne. To było widoczne chociażby w meczu Bena Sheltona z Adrianem Mannarino w meczu trzeciej rundy, który skończył się kreczem Amerykanina w piątym secie. No i to widać nawet po dyspozycji Nowaka Djokovicia, który mimo tego, że idzie przez turniej niczym burza, ma problemy zdrowotne i nawet w meczu, który był rozgrywany z niedzieli na poniedziałek, w meczu z Janem Lennardem Struffem, gdzie zwycięstwo przyszło dość łatwo, bo wygrał w trzech setach, no wzywał na kort fizjoterapeutę i te problemy były widoczne. To jest to, co towarzyszy amerykańskiemu turniejowi tak naprawdę od lat, no bo ostatni turniej wielkoszlemowy to już jest ogromne zmęczenie. No, tenisiści są od kilku dobrych miesięcy cały czas pod prądem, mówiąc kolokwialnie, cały czas muszą grać, trenować, więc akurat na US Open często dochodzi do takich jakichś kontuzji, no i do problemów fizycznych wielu tenisistów. I to nie umknęło uwadze właśnie Pam Shriver, która na Twitterze napisała: Rozumiem tradycję gry mężczyzn w formule Best of Five w turniejach wielkoszlemowych, ale biorąc pod uwagę obecny sposób gry w tenisa, konieczność częstszych podróży, bardziej ekstremalne temperatury, głębie gry, co sprawia, że wczesne rundy są bardziej wymagające, potrzebujemy krótszego formatu. Mam nadzieję, że z Benem i Nowakiem wszystko będzie W porządku. A ja trochę to odwrócę i zapytam, czy to nie jest aby tak, że problemem nie są turnieje wielkoszlemowe, ale to, co przed tymi turniejami wielkoszlemowymi się dzieje? No bo od lat wiemy, jakie są argumenty tych, którzy nie lubią gry do trzech wygranych setów w turniejach wielkoszlemowych, że no dynamika gry, że nikt tego nie ogląda, że tu potrzeba krótszych meczów, a teraz no faktycznie takie kontuzje, krecze no, sprzyjają, dają im trochę argumentów, ale absolutnie w tym nie jest moim zdaniem problem. Problem jest w tym, że ten kalendarz jest absolutnie przeładowany i już brakuje miejsca na grę w turniejach. No, niedługo po US Open rozpocznie się azjatycki swing, turnieje w Tokio i w Pekinie i te turnieje zakończą się w środku tygodnia, tak jak mieliśmy Montreal. One akurat zakończą się w środę. A dlaczego zakończą się tak nietypowo? Dlatego, że został przedłużony turniej ATP Masters 1000 w Szanghaju. Na tę długość turniejów ATP Masters 1000 uwagę zwracał nawet Novak Djokovic podczas jednej z konferencji prasowych, gdzie powiedział, że jemu się nie chce grać w tych tysięcznikach, skoro trwają one półtora tygodnia. I to jest absolutnie to, że tenisiści grają za dużo i problemem absolutnie nie jest to, że oni tam grają jakieś pięciosetówki w turniejach wielkoszlemowych, no bo to jest 4 razy w roku, a ta codzienność tenisowa robi się nie do zniesienia. Więc tak, ja się poniekąd z Pam Shriver zgadzam. Tu trzeba zmian, ale tu trzeba zmian nie na poziomie turniejów wielkoszlemowych, a na poziomie turniejów ATP Masters 1000 w szczególności. Tu trzeba ograniczenia liczby startów dla tenisistów z czołówki. Tu trzeba, nie wiem, może nawet zmniejszenia liczby Masters 1000 turniejów, chociaż ona się powiększy, bo przed nami ogłoszenie turniejów Arabii Saudyjskiej, no ale no, skrócenia ich, podniesienia ich jakiejś unikalności, ich prestiżu, nie zmuszania tenisistów do tego, aby grali wszędzie, no bo efekty tego widzimy. Efekty tego widoczne są właśnie zwłaszcza podczas US Open, gdzie często no tam jest szpital. Tak więc już kończąc, mam wielkie nadzieje na to, że w tej kwestii, w kwestii zdrowia tenisistów zostaną poczynione ruchy, ale no też wątpię, by ktoś odważył się na tym etapie, na wrzesień 2025 mamy, aby ktoś jakoś odważył się ruszać świętość gry do 3 wygranych setów w turniejach wielkoszlemowych, bo to absolutnie nie w tym jest problem. Ale z drugiej strony, jakbyście się mnie zapytali, czy podejrzewam i czy spodziewam się jakichś ruchów ograniczających starty tenisistów, ruchów, które faktycznie realnie pomogą ich zdrowiu i pomogą temu, by byli lepiej dysponowani w tych największych, najważniejszych turniejach? No nie, to raczej się nie wydarzy.
I tym, może ciut przygnębiającym i depresyjnym akcentem kończymy ten dzisiejszy odcinek z cyklu Ale Tydzień. Przed nami drugi tydzień US Open, tydzień, w którym wydarzy się na pewno mnóstwo ciekawych rzeczy, także zachęcam do śledzenia mojego profilu w przeróżnych mediach społecznościowych, do których link znajduje się w opisie tego filmu. Ja się z Wami na razie żegnam, ale nie żegnam się na długo, żegnam się na krótką chwilę i mówię standardowe do zobaczenia.